Mamy ten sam dzień. Przejeżdżamy po drodze z kolegą. To jest też ulica Jagiełły, to już, ale to już jest droga powiatowa. Najpierw tutaj było, położony był chodnik. Później okazało się, że mieszkańcy nie mają wody w kranie. Wodociągi to rozebrały. No, połączyły jakieś tam rury. Nie do końca. Tylko teraz nie wiem, bo po prostu ja dzwoniłem i ja dzwoniłem do wodociągów częstochowskich. Mam telefon do wodociągów kłobuckich, nawet nie wiem, czy takie istnieją, a to już mi na tym nie zależy. I teraz zobaczmy, po ponad pół roku, jak tutaj mieszkańcy mają chodnik. To nie można mieć według mnie pretensji do powiatu, czy do wodociągów częstochowskich, czy kłobuckich, nie wiem, które są nawet. Może mają jakąś umowę z podwykonawcami, ale zobaczmy. Ponad pół roku. Ja mając firmę, była interwencja z Polsatu w Rybniku. Boże, kupę większy odcinek. Jak pani prezes z jednej firmy, z Katowic, powiedziałem, że to zrobię w trzy tygodnie z chłopakami, mieszkając na hotelu, to ona się pytała, czy ja się nie pomyliłem, czy to będzie trzy miesiące trwało. I w trzy miesiące, trzy tygodnie to wykonałem. Teraz zobaczmy, jak to wygląda. Ponad pół roku. Jak ci mieszkańcy po prostu mają tutaj funkcjonować. Zobaczmy. Elegancko tu. Nie możemy pokazywać budynków, domów i numerów. Tak wygląda nowoczesność i rozwój gminy Miedźno. Pomalutku. <laughs> Tak. Tak wygląda właśnie nowoczesność i rozwój. Jakbyś mógł tam pokazać, to może ci uda. No może nie. Tak wygląda nowoczesność i rozwój gminy Miedźno. Mimo że to jest droga powiatowa, jest na terenie gminy. Ludzie kochani, nie mylmy pojęć jakichś w ogóle. No zobaczmy dalej. No, tu, tu, tutaj, co, co tutaj mamy w ogóle? To z tego będzie układany chodnik? Z tego gruzu? To się na kruszarkę nawet nadaje tylko, mi się wydaje. Zobaczmy. I tutaj co to jest? Na tym też będzie podbudowa, z tego będzie robiona? No niestety.
To jest podbudowa? Tak się wtrącę, że ziemia, podbudowa?
Mi się wydaje, że no, a kto to by, to, to oni to wrzucą w spód i będą bajki opowiadać nam tu. No zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy. Tego nikt nie wykona. Byłem winien to pewnemu panu, który tutaj jest mieszkańcem, o, tutaj no, po prostu w tym miejscu i to zrobiłem. Dziękuję bardzo. Szkoda słów więcej.